Cześć, tu Lisi Lis. Właśnie jestem po oprysku na zarazę. Pierwszy zabieg poszedł na ziemniaki, a mamy dzisiaj czwarty lipiec chyba. Tak, u nas pada codziennie prawie. Dzisiaj się trafił dzień, że rano można było pryskać. O, trochę odstonki dodałem też preparatu i o, głównie o zarazy, bo codziennie doleję. Prosiliście o to, żeby pokazać ziemniaki, to zerkniemy, jak to teraz wygląda. Nawet powiem wam, że nie jest źle. Mówiłem wam, że są rzadkie. No, Bellarossa jest rzadka i winetka też, ale to wina sadareczki. No, wschody też nie były takie, jakbym chciał, równe. Więc tak to wygląda. Jesteśmy na Bellarosie. Dzisiaj o szóstej, tak, został szósta i tam wiadomo, trochę to się wydłużyło w czasie, ten zabieg został przeprowadzony. Zabieg fungicydowy. Zaraz wam pokażę czym. To był Quantum plus yy, litr cynku plus plonwit ziemniak i cztery kilo na pół hektara siarczanu magnezu. Jak wam się to podoba? Te moje ziemniaki chyba nie są złe, jak myślicie? Bez nawożenia potasem, na samych zasobnościach, czyli na mineralizacji słomy i gorczycy. Trochę po tych burzach je wyłożyło. Robiłem poprawkę rimerem na chwasty, to z rzepaku. O, takie coś się stało rzepaczkiem. Rzepaczek spalony. Rzepakiem nie mam kłopotu, tylko tutaj widzicie, o. Tak, takie buty mamy. Nie wzięło trochę. Będzie konkurencja. Ale dobra, to ile? Miesiąc wegetacji, ona już przekwita, ta Bellarossa. Yy, I koniec, myślę. Zobaczcie, jak ładnie, ładnie rzepak wytargało. Ziemniak jest zdrowy. Nie było tego sensu pryskać, no bo nie było warunków też, ale nie widziałem takich oznaków, a mówię, poczekam jeszcze te dwa tygodnie. Właściwie to chciałem w połowie czerwca pryskać, ale deszcz, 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 deszcz. To mówię, odwlekam, odwlekam herbicyd, mówię, a nie będę dawał nawozów do herbicydu, bo chwasty dostaną kroplówkę. Więc jeszcze te pięć dni poczekałem, później znowu deszcz. I tak cały czas. Winetta już przekwitła, już winetta. Winetty nie mam zajebistej. To winetta za mało azotu dostała, albo jakiś sadzeniak taki niewyraźny, bo widzicie, Bellarossa to jak jakie piękne liście ma.
W końcu, w końcu opryskana zarazy. Stonka była też pryskana wcześniej. E, Apis plus Proteus to tak sobie. Odporna jest zajebiście ta stonka. Nie za bardzo to się spisało, jeszcze te temperatury wysokie. Dzisiaj jeszcze bulldog poszedł z fungi. No. Dzisiaj sobie nowe buty kupiłem. Ultra bootsy jako buty robocze. Powiem wam, że do biegania są bardzo wygodne, ale tak do chodzenia na co dzień to po kilku godzinach tak nie bardzo. O, zobaczmy, czy stonkę coś pobrało. Bo tu jest taka mała stonka. Spaść nie spadła, ale no, wzięło ją. To może jeszcze kilka dni to nie będzie takiego wysypu, ale myślę, że i tak za, za tydzień, za, za, może mniej nawet, trzeba będzie pryskać. We wtorek fajna pogoda ma być. Pryskanie to może jeszcze się opryska od stonki jeszcze raz. Wszelkie rzeczy, jak czyściutko jest fajnie teraz w tym zabiegu rimerem. Ziemniak. Mam gdzieś tu brzucha. O. No. Fajny ziemniaczek. No już tu poprzekwitał. A tu nie ma takich miejsc, gdzie... Ja nie, są no, u dołu takie liście jak, jak ręka, fajne. Nie wiem, może będzie jakiś plon z tego, mimo że są rzadkie. Od Belarosy, no tutaj po puszkowaniu, bo były puszkowane, miałem jeszcze jeden film nagrany, ale niestety telefon mi główny padł, muszę dzisiaj kalkulatorem nagrywać. Dobra. Opuszkowany był i tutaj poprzecznik został zmasakrowany, zresztą tutaj woda płynie sobie. Został wyżłobione przez wodę rowy. Widać zresztą, co to woda robi. O, tu już Winetta ładnie powiązała młode ziemniaki, ale już zielone się zrobiły, bo no i Finetta taka sobie, no. Alterioza ją trochę porobiła. Proszę bardzo. A, takie jakieś stonki tu też, bo na obrzeżach jest najwięcej stonki, tu stonki jest też mnóstwo. Nie wiem, albo za mało azotu, bo widziałem w, w czego, zastanawiałem się, czego ona taka słabsza jest. Od Belarosa tam widzę, widzę czterdzieści kilo azotu na hektar więcej się daje pod nią. No to może dlatego. Albo sadzeniak już jakiś starszy. To ostatnia tona była, jak ja brałem. Winetę sześćset kilo, to taki paseczek jest tylko tej winety. Nie wiem, może jakiś plon wyda. No i to by było chyba na tyle z ziemniaków. Taki krótki film. Bellarosa jest zajebista, tutaj jest troszkę słabiej. Cześć. Lisi liseł.